Ekstraklasa powoli zaczyna wstawać z kolan, a z każdym dniem staje się coraz ciekawsza do oglądania i coraz mocniejsza w Europie. Obecny sezon dla naszej rodzimej ligi zapowiada się na jeden z lepszych w ostatnich latach, a wszystko to przekłada się na spore zainteresowanie ligą, do którego ta na pewno nie jest najbardziej przyzwyczajona. Oczywiście dalej lepiej mieć z tyłu głowy, że niebawem możemy zostać brutalnie obudzeni z tego snu, ale póki co cieszmy się tą chwilą i niech ona trwa jak najdłużej. O tym, jak bardzo byliśmy i tak naprawdę dalej jesteśmy za plecami innych lig, niech najlepiej powie ranking UEFA. Obecnie Polska Liga w nim znajduje się na dwudziestym pierwszym miejscu, wyprzedzając Cypr, Szwecję czy Rumunię. Nasz wynik został poprawiony za sprawą ostatnich wygranych meczów polskich drużyn w eliminacjach do europejskich rozgrywek oraz bardzo dobrej przygody Lecha Poznań w lidze konferencji, ale o tym opowiem zaraz. W dalszym ciągu dość znacząco wyprzedza nas chociażby Liga Izraelska, Norweska czy Serbska. Te kraje nie słyną z jakichś wielkich piłkarskich potęg, ale są niesamowicie konsekwentne. Ich drużyny co rok kwalifikują się do przynajmniej fazy grupowej, czego nie można powiedzieć o polskich klubach, bo przecież rok temu w Europie mieliśmy raptem jedną drużynę. O tym, jak duży jest u nas głód sukcesu w piłce klubowej, najlepiej opowie wcześniej przytoczona przygoda Lecha w Pucharze Konferencji. Lech i jego kibice żyli fazą pucharową tygodniami, a do dziś w Poznaniu myślę, że wielu kibiców odczuwa spory niedosyt, bo naprawdę niewiele zabrakło do tego, by znaleźć się w półfinale tych rozgrywek. Kolejorz zaprezentował się w tamtym turnieju bardzo dobrze i pokazał, że mistrz Polski też może grać w decydujących fazach europejskich rozgrywek. Wszyscy dobrze to wiemy, że lepiej byłoby, gdyby taka przygoda przydarzyła się w Lidze Europy, albo co jeszcze lepsze w Lidze Mistrzów, ale nie od razu Rzym zbudowano i trzeba mieć z tyłu głowy to, gdzie byliśmy jeszcze dosłownie kilka lat temu i obecny wynik brać totalnie w ciemno. Zeszłoroczna Liga Konferencji na pewno wprowadziła w pozytywną zazdrość wiele innych polskich klubów, które po zobaczeniu tej ścieżki mogli pomyśleć sobie, że skoro może Lech, to dlaczego nie możemy i my? Na pewno przez najbliższy czas Kolejorz będzie ich dużą motywacją, by co najmniej dorównać do tego sukcesu. Sam Lech stał się dużo bardziej atrakcyjny dla nowych piłkarzy, bo nie tylko ugrali spore pieniądze, ale w końcu lepiej grać w klubie, który gra w europejskich pucharach, niż bije się w środku tabeli. Projekt budowany tam od lat w końcu zaczyna nabierać coraz większego rozmachu i fajnie, bo jest to dobry przykład dla innych klubów, że warto podejmować się długoterminowych projektów. Odłóżmy na razie samego Lecha na bok i skupmy się na tym, o czym mówi się najwięcej i słusznie, bo może to się okazać z czasem największym game changerem naszej ligi. W końcu po tylu latach nasza liga ma drużyny, które mocno zaczynają odstawać reszcie stawki. To nic tylko pozytywnie świadczy o rozwoju poziomu w Ekstraklasie. Z każdym sezonem coraz bardziej uwydatnia się liga dwóch prędkości, a to oznacza, że jako całość idziemy w bardzo dobrym kierunku. Pokazuje to, że drużyny, które dostają szansę grać w eliminacjach oraz dostają fajne pieniądze za wysokie miejsca w lidze, potrafią je dobrze wykorzystać. Dodatkowo nic tak nie napędza poziomu ligi jak właśnie wewnętrzna rywalizacja. W tym sezonie o mistrza Polski będzie walczyć Lech, Raków, Pogoń oraz Legia i co najlepsze z perspektywy naszego rozwoju, kluby te niesamowicie się wzmocniły, a nie utraciły wielu kluczowych zawodników. Liga w końcu zaczyna przypominać wojnę, z której wyłaniana jest najlepsza i najbardziej konsekwentna drużyna. Od dwa tysiące trzynastego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na dziewięć sezonów Legia zdobyła mistrzostwo aż siedem razy. I choć oczywiście pojedyncze sezony były bardzo ciekawe i wyrównane, to jednak negatywnie wpływało to na atrakcyjność ligi, gdzie Legia co rok naprawdę odjeżdżała swoim rywalom i tylko pojedyncze kluby mogły z nią faktycznie rywalizować, a i ta rywalizacja zazwyczaj kończyła się końcowym triumfem Legii. Bliźniacze sytuacje miały również miejsce w innych czołowych ligach, na przykład we Włoszech czy w Niemczech. Choć Liga Włoska również zaczyna wstawać z kolan, to wcześniejsza dominacja Juventusu na tyle zabiła atrakcyjność tej ligi, że znacząco spadła jej oglądalność i bardzo niewiele osób na co dzień interesowało się calcio, bo te nie oferowało odpowiednich emocji. Właśnie dlatego też wzorem wymarzonej ligi jest Premier League, której tak naprawdę rok w rok mistrzostwo jest w stanie zdobyć jedna z co najmniej pięciu drużyn, a obstawić końcowego zwycięzcę i układ tabeli jest naprawdę ciężko. Dziś w Ekstraklasie wszystkim beniaminkom utrzymać się jest trudno, ale przecież to też w końcu o to chodzi. Teraz w Ekstraklasie mogą przetrwać tylko najsilniejsze projekty, sensownie zaplanowane od początku do końca z bardzo dobrym zarządzaniem. Obecnie jeżeli sobie nie radzisz, to po prostu spadasz z ligi, a nie utrzymujesz się w niej latami na giętkich nogach, co roku walcząc o przetrwanie, mimo że wszyscy doskonale zdają sobie sprawę, że twoje miejsce jest gdzie indziej. Szkoda tak wielkich marek jak Wisła Kraków czy Lechia Gdańsk, ale przykład ruchu Chorzów pokazuje, że czasem po prostu trzeba zrobić kilka kroków do tyłu, żeby później zrobić ich trochę więcej do przodu. Wiele klubów w naszej lidze znacząco umocniło swoją pozycję i nie mówię tylko tutaj o tej czołowej czwórce, którą wymieniłem wcześniej. To też dla naszej ligi jest tylko i wyłącznie korzyścią. Im więcej silnych projektów, tym mniej miejsca na te słabo zarządzane. Ekstraklasa takim kierunkiem rozwija się całościowo jako liga, a nie, że rozwija się tylko jej część. Kilka zdań wcześniej wspominałem o drużynie z Chorzowa. Właśnie mam wrażenie, że na otoczkę wokół akurat tego sezonu Ekstraklasy największy wpływ mają te wszystkie wielkie historyczne marki, które po tylu latach wróciły do Ekstraklasy. Ruch Chorzów to nie tylko zastrzyk sporej nostalgii, ale też wielkie emocje w derbowych spotkaniach, no i też trzeba powiedzieć o kibicach, którzy bez problemu potrafią dbać o atmosferę, czego niestety nie w każdym klubie Ekstraklasy doświadczamy. Do ligi wrócił również L K S, a to oznacza, że po latach przerwy w Ekstraklasie w końcu doczekamy się derbów Łodzi. Do tego z Ekstraklasy spadły trzy drużyny, z czego dwie z nich posiadały w poprzednim sezonie prawie najgorszą frekwencję. W tym sezonie za to mamy pełen rozkwit i na Ekstraklasę zaczęło chodzić naprawdę całkiem sporo osób. Na wielu stadionach padają rekordy średniej frekwencji czy sprzedanych karnetów, a mobilizacja, by dopingować swoją drużynę na miejscu, jest największa od naprawdę ogromnego kawału czasu. Mam wrażenie, że również dużo kolorytu dla całej ligi dodał klub z Częstochowy. Opinia, która wielu osobom może się nie podobać przez to, jak Raków jest w Polsce nielubiany, czego trochę nie rozumiem, bo takie kluby bardzo pomagają całej lidze. Im więcej klubów, które są w stanie realnie walczyć o europejskie puchary, tym lepiej dla każdego. Od momentu, kiedy pojawił się w lidze Raków, liga tak jakby zaczęła się rozwijać trochę szybciej. Wcześniej Lech i Legia z małymi odskoczniami rywalizowali tak naprawdę tylko między sobą. Dzisiaj pojawił się ktoś trzeci, a przecież ani Legia, ani Lech nie chcą odpuszczać swoich poprzednich celów więc wzmacniają się coraz bardziej. Dodatkowo prezes Rakowa nie jest jakoś mocno nastawiony na zarobek z klubu, przynajmniej jeszcze nie teraz, i bardzo dobrze jak na polskie warunki inwestuje w kolejnych piłkarzy. Po poprzednim sezonie udało im się zatrzymać wszystkich kluczowych zawodników, a kadrę wzmocnili nowymi gwiazdami. Oczywiście, że w momencie, kiedy znudzi się ta zabawka Michałowi Świerczewskiemu, może nie być tak kolorowo, ale póki inwestuje w klub, trzeba się cieszyć, bo przez to inne kluby, by dotrzymać im kroku, również muszą wykładać kwoty na transfery czy kontrakty i tak koło się kręci, a liga idzie cały czas do przodu. Najbliższe dwa tygodnie mogą okazać się całkiem kluczowe dla przyszłości Ekstraklasy, ponieważ odbędą się kolejne wielkie i bardzo ważne dla nas europejskie starcia. Oczywiście należy pamiętać, że Raków wciąż jest w grze o Ligę Mistrzów. Wydaje się, że każdy przeciwnik poza rywalem Pogoni jest absolutnie do przejścia, a w ostatniej fazie będziemy mieli trzy drużyny u schyłku europejskiego pucharu. Brzmi to wręcz absurdalnie i sam nie wierzę, że to mówię, ale naprawdę czuję, że mamy tutaj duże szanse. Wydaje się, że jeden tak mocny sezon w wykonaniu naszych klubów mógłby zbudować tą ligę na lata, ale na razie trzeba jeszcze zachować chłodną głowę i podejść do tego spotkania należycie. Jeżeli boimy się naszych rywali, to nasze miejsce nigdy nie powinno być w Europie. Nie są tam najsilniejsze ligi. Ekstraklasa musi udowodnić, że zmierza w końcu w konkretnym i słusznym kierunku, a nasza liga faktycznie się rozwija. Wszyscy pucharowicze w tym sezonie są bardzo dobrze na nie przygotowani. Kluby znacząco się wzmocniły i mogą grać na dwóch frontach. Jak wyjdzie w praniu, o tym pewnie dowiemy się niebawem. Mam wrażenie, że nigdy tego nie doświadczyliśmy, głównie przez to, że różnica poziomu w lidze była na tyle spora, że klub, który przeszedł całe eliminacje i zawalił ligę, później mógł bez problemu do niej wrócić i pomimo kryzysu zazwyczaj i tak kończył na szczycie tabeli. Dziś w lidze, w której poziom rywalizacji jest tak zacięty, każdy jeden mecz może zaważyć o końcowym tytule mistrzowskim, a żaden z czterech klubów nie chce z tej walki się wyłączyć. No i na sam koniec warto tutaj powiedzieć, że nasza liga po tylu latach w końcu nie straciła kluczowych zawodników, a wręcz pozyskała kolejne nowe gwiazdy. Jedyne gwiazdy, jakie opuściły ligę, to Skóraś oraz Nawrocki, gdzie oba te transfery, umówmy się, ale były tylko kwestią czasu. To młodzi zawodnicy, którzy mają szansę na europejską karierę i wręcz muszą się rozwijać. Cieszy to, że doszło do wielkich lokalnych transferów, a na boiskach coraz mniej widzimy niepotrzebnego zagranicznego szrotu. Teraz, gdy faktycznie jakiś zawodnik z zagranicy do nas trafia, to jest on warty uwagi i nie zawodzi w kolejnych spotkaniach, a daje potrzebną jakość. Sprowadzanie nowych gwiazd i nie sprzedawanie tych, gdy tylko można na nich zarobić, to aż tak bardzo nieekstraklasowe, że trzeba po prostu o tym mówić dumnie głośno. Brawa dla wszystkich polskich klubów, które w ten sposób zmieniły politykę transferową. Idziemy do przodu. Dzięki za oglądanie tego filmu do końca, koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o Ekstraklasie, czy to tylko pompowany balonik, który pęknie z hukiem, czy może coś więcej. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czekam tam na wasze opinie, piszcie również propozycje na kolejne filmy. Mówił do was Świat Futbolu, do następnego i siemano.